Dzień dobry. Jesienny wrzesień 2019 roku. Tak się składa, że zaczynam najwcześniej swoją pracę na Uczelni Państwowej w Zamościu. Mam spokój i ciszę, w związku z tym postanowiłem tutaj rozpocząć nagrania na swoim kanale, który nazwałem Opowieści Rodzinne. Winien jestem też wyjaśnienie, dlaczego taki płaski, banalny tytuł, chociaż on jest związany oczywiście z moim imieniem i nazwiskiem. Otóż nie historia, nie genealogia, a opowieści właśnie, które ja jako 8-9-letni pacan słyszałem, siedząc u stóp nieomal swojego ojca, a on te opowieści snuł, mając za rozmówcę swojego kolegę, uczestnika pierwszej armii Wojska Polskiego. Natomiast sam był i uczestnikiem pierwszej wojny jako żołnierz carski, a później zwiadowcą oddziału partyzanckiego Maxa na Wołyniu. Odbywały się zatem takie, powiedziałbym, spotkania dwóch kombatantów przy flasce okowity, a rzecz miała się we wsi Busówno, gmina Wierzbica, powiat chełmski. Tam bowiem wylądowaliśmy jako repatrianci w 1957 roku, wyjeżdżając z Wołynia do Polski. Dla mnie były to historie, które wówczas były bardzo barwne, ciekawe, natomiast nigdy nie sądziłem, że one mi tak głęboko zapadną w pamięć. Okazało się, że tak i jak gdyby stało się to dla mnie zbyt ciężkie przenoszenie tego bagażu wspomnień, tych opowiadań, jak gdyby wewnątrz siebie. Postanowiłem zatem rozpocząć blog i uzupełniać go kanałem informacyjnym, ponieważ nie wszystko da się w sposób ciekawy napisać, a być może czasami da się w sposób ciekawy opowiedzieć. Wracając do repatriacji, wyjechaliśmy dokładnie z miejscowości Okońska koło Maniewicz, to jest dzisiaj województwo wołyńskie i to jest moje miejsce urodzenia. Jakim sposobem tam się urodziłem, a tutaj się znalazłem? Otóż stąd moja opowieść rodzinna, która zaczyna się od mojego dziadka Aleksandra, Przekazów historycznych, dokumentów związanych z jego osobą nie mam. Mam tylko, tak jak powiedziałem, opowieści mojego ojca. Otóż z tego, co zapamiętałem, a weryfikowałem to również z dwoma żyjącymi braćmi stryjecznymi, dziadek Aleksander pochodził z Poraja koło Częstochowy i był uczestnikiem powstania styczniowego 1863 roku. Z tej racji został też zesłany na Syberię, czy na Sybir, jak to się dzisiaj często mówi. Zapewne geny spowodowały, że ja znalazłem się w 70 roku w Ludowym Wojsku Polskim i przesłużyłem krajowi 20 lat. Skąd Wołyń? Otóż na mocy układu ówczesnych władz sowieckich i władz polskich nastąpiła amnestia i osoby mieszkające czy zesłane na Syberii mogły wrócić do ojczyzny. Ale nie wszyscy. Mój dziadek wrócić z tego zesłania nie mógł, ponieważ dostał tak zwaną dożywotnią zsyłkę. Gdzieś w okolicach 1920 roku wyjechali wszyscy jego synowie i córka, podejrzewam, że na jego wyraźne życzenie, a on wraz z żoną Wiktorią, rodowitą Sybiraczką zresztą, pozostał sam na Syberii. Zapewne powodem do radości był fakt, że jego dzieci wracały do kraju, o wolność którego on po prostu, tak nawet nie górnolotnie mówiąc, walczył. Ojciec po epizodzie I wojnie światowej, też gdzieś w okolicach 18 lat został wzięty do tej armii carskiej. Stracił na niej to, co najcenniejsze dla człowieka, tak by się wydawało, czyli stracił wzrok. Był osobą stuprocentowo niewidomą. Pomimo tego, kiedy rozpoczęła się II wojna światowa, kiedy Niemcy zaatakowali również Rosję sowiecką i kiedy nastąpiła okupacja terenów Wołynia, dołączył jako zwiadowca do oddziału partyzanckiego Maxa. Myślę, że był cennym nabytkiem z uwagi na to, że na ślepego grajka ojciec świetnie grał na bajanie. Grajka z przewodnikiem, który chodził, grywał po stacjach kolejowych. Był to bardzo fajny kamuflaż i dzięki temu mógł zdobywać wiele ciekawych informacji.
To właśnie te, jak gdyby podejrzewam, historie wywarły wpływ na mnie, że podjąłem decyzję o służbie wojskowej. Przesłużyłem te 20 lat od stopnia elewa, czyli ucznia szkoły podoficerskiej, do stopnia kapitana włącznie. Zapewne trochę awanturnicza żyłka zdecydowała o tym, że kiedy w 1989 roku rozpoczęła się tak zwana transformacja ustrojowa, zdecydowałem się pożegnać wojsko i rozpocząć działalność gospodarczą. Prowadziłem ją przez 26 lat. Skoro wyjaśniłem, czy scharakteryzowałem, jaką mniej więcej historię rodzinną opowiem, mam nadzieję, że ona zostanie ubarwiona wieloma ciekawymi opowiadaniami, takimi epizodami, które każdą opowieść ubarwiają, to stanie się to dość ciekawym miejscem, gdzie powinni zaglądać osoby noszące moje nazwisko, a być może również także osoby, o których w czasie tych opowieści wspomnę. Zarówno ojciec, jak i ja spotykaliśmy wielu ciekawych ludzi, ludzi, którzy w jakimś sensie istnieją również w naszej historii. Teraz dwa słowa może o blogu. Otóż przede wszystkim będą tam zamieszczane relacje pisemne, ale będę również robił z kanału wstawki takie filmowe, zwłaszcza jeśli chodzi o jakieś ciekawe anegdoty czy jakieś historie, które no, wyglądałyby dosyć rozwlekle w formie pisanej. Generalnie ten blog to jest taka pewnego rodzaju, powiedziałbym, spuścizna dla moich dzieci, dla moich wnuków. Jedne znam, innych być może nie znam, a być może kiedyś tam prawnuków. Jako że twierdzą znawcy w sieci, nic nie ginie, mam nadzieję, że i te wspomnienia, które dzisiaj właśnie rozpoczynam, nie zginą także. Zapraszam zatem i osoby, które noszą owo hałaśliwe, jak dumne zarazem nazwisko Surma, ale również innych, którzy być może zastanawiają się nad tym, jak opowiedzieć swoje historie rodzinne, do słuchania i oglądania. Pozdrawiam na dzisiaj wszystkich. Aleksy Surma, do widzenia.